Taki komputer kosztuje siedem tysięcy złotych. Co znajduje się w środku? Procesor to ośmiordzeniowy Ryzen siedem dziewięć tysięcy siedemset X. Posadziliśmy go na płycie głównej ASRocka B osiemset pięćdziesiąt M Pro A z Wi-Fi. Mamy tu również trzydzieści dwa giga ramu, Patriot Viper Venom sześć tysięcy megaherców i C L trzydzieści, a także dysk S S D o pojemności jednego terabajta od W D. Do schłodzenia procesora użyliśmy Fortisa pięć. Mocy dostarczy nam zasilacz M A G A siedemset pięćdziesiąt G L od M S I. Jest to jednostka w standardzie A T X trzy kropka jeden ze złotym certyfikatem sprawności. Karta graficzna natomiast to najnowszy Radeon R X dziewięć tysięcy siedemdziesiąt bez X T w wydaniu Pulse od Sapphire. No i obudowa Nest Windy Plus A R G B od Preyona. A jak sprawuje się taki komputer? Lepiej niż dziewięćdziesiąt cztery procent wszystkich P C-ów przetestowanych w TimeSpy'u z palety trzy D Marka. To już całkiem niezły początek, ale bardziej niż cyferki z syntetycznych benchmarków cieszy, że taka konfiguracja uciągnie praktycznie wszystkie najnowsze gry, nie tylko w Full H D i czternaście czterdzieści p, gdzie radzi sobie bezproblemowo, ale również w cztery K, gdzie w większości testów osiąga okolice pięćdziesięciu do sześćdziesięciu klatek, a w mniej wymagających tytułach nawet wiele, wiele więcej. Całkiem niezły ten nowy Radeon, nie? Gdybyś chciał złożyć sobie taki komputer, ale nie czujesz się na siłach, możemy zrobić to za Ciebie, a obecnie z kodem tektesters dziesięć jest dziesięć procent zniżki na usługę montażu. A Ty jakiego peceta byś złożył za siedem koła?